Słuchajcie, Brawl Stars skrywa mroczną fabułę, która jest prawdziwa, a o której mało kto wie, ponieważ wszystko to dzieje się w tle i grając normalnie w Brawl Stars możemy nie być nawet świadomi tego, co skrywa się za tymi kolorowymi postaciami. Niegdyś na naszym kanale powstała seria pokazująca zbrodnie Starr Parku, czyli organizacji działającej w ramach Brawl Stars. A teraz nadeszła pora, aby finalnie wyjaśnić całą fabułę Brawl Stars. Seria ta będzie składała się z kilku odcinków, a każdy z nich pomoże wam lepiej zrozumieć Brawla. Swoją drogą zostawcie teraz łapkę w górę pod filmem, subskrypcję na kanale, by nie przegapić tej serii oraz komentarz o treści hashtag fabuła, żebym wiedział, że chcecie nowe odcinki. A my zaczynamy! Cofając się w czasie, na nagraniach oficjalnych od Brawl Stars często widzimy, jak radośnie zadymiarze spędzają swoje dni na walkach, tańcach i innych aktywnościach. Jednak z drugiej strony, na sekretnych nagraniach ze Starr Parku widzimy, jak coś w nich wstępuje. Przykładowo Shelly na jednym z nagrań zaczyna dziwnie się zachowywać, w efekcie likwiduje ona Dynamike'a, a potem widzimy, jak Dynamike respi się ponownie, odradza się, co sprawia, że Shelly i Colt, któremu przed chwilą to wszystko powiedziała, że tego Dynamike'a załatwiła, są przerażeni tą informacją, bo przecież jakim cudem on żyje, skoro Shelly przed chwilą go załatwiła? Powinno go nie być. Co tu się wydarzyło? Cóż, sytuacja ta może kojarzyć wam się z tym, z czym mamy do czynienia na co dzień w Brawl Stars. Otóż gramy sobie w różne tryby, nasze postacie tam giną, a po kilku sekundach ponownie wracają do życia. Czy to jeszcze w tym samym meczu, czy w innej grze, to zależy, jaki dany tryb w danej chwili po prostu gramy, ale idea jest ta sama. Walczymy sobie, oni giną i potem wracają do życia, odradzają się. Jest to ogólnie no normalne, przecież to gra, ale nie jest to zwykła gra, bo za tym wszystkim, co dla nas jest normalne i z czym mierzymy się na co dzień, za tym wszystkim kryje się sekretne życie zadymiarzy oraz fabuła wyjaśniająca ich możliwość powrotu do życia. Oczywiście pewnie większość z was wie, że zadymiarze w Brawl Stars posiadają swoje opisy. To raczej jest rzecz taka ogólnie powszechna i nie ma tutaj co się dziwić. Jednak z tymi opisami wiąże się pewien sekret, a mianowicie wspomniane opisy postaci od czasu do czasu się zmieniają i zmiany tych opisów nie są przypadkowe. To nie jest update, że nowe umiejętności ma postać, o nie, a na opis wpływa tak naprawdę właśnie fabuła Brawla, która ciągle toczy się do przodu, a my możemy nawet nie zdawać sobie z tego sprawy. Cóż, teraz już wiecie, że jak jakiś opis postaci się zmieni, to zapewne coś w fabule ruszyło do przodu. I jak to wygląda w praktyce? Cóż, przykładowo nasz Mortis posiadał opis mówiący o tym, że ten posługuje się łopatą i wysyła zastępy swoich nietoperzy, aby atakować wrogów i leczyć siebie. Lecz obecnie Mortisa opis brzmi: Mortis miał wielkie plany związane z byciem grabarzem i wampirem, ale fakt, że nikt nie umiera w Starr Parku, znacznie pokrzyżował jego zamiary. Cóż, jak widzicie na tym przykładzie, jego historia od posiadania nietoperzy i łopaty ewoluowała do faktu, który wyjaśnia nam, po co była mu ta łopata i dlaczego miał te nietoperze. Łopata była mu do tego, że był grabarzem, a nietoperze to dlatego, że był wampirem. Jednak co ważniejsze, historia ta udowadnia, że Starr Park istnieje. A do tego dzięki tej historii wiemy, że ich działania, działania Starr Parku sprawiają, że nikt nie umiera. Ale o co z tym chodzi? O co chodzi z tym, że nikt nie umiera? Po prostu się odradzają? Nie, to nie o to chodzi, już wam wyjaśniam, co to za tajemnica. Oczywiście, tajemnica ta jest nawiązaniem do tego, o czym mówię od początku, czyli faktu, że zadymiarze po śmierci odradzają się i ponownie mogą walczyć. Sam świat Brawl Stars to świat, w którym to śmierć prowadzi do nowego życia. Jednak czy zadymiarz raz pokonany po odrodzeniu wciąż jest taki sam? Główny problem właśnie leży w pytaniu, czy pomiędzy życiem a śmiercią zadymiarze przypadkiem nie tracą części swojej duszy, ale o co tutaj chodzi? Po kolei. Zadymiarze w swoich wypowiedziach, które jak już wiecie z jednej z moich serii, są często bardzo dziwne, to jednak te dziwne wypowiedzi skrywają w sobie odpowiedzi w kwestiach fabularnych. Przykładowo nasz Bo mówi, że w tym świecie nie ma żadnej śmierci, jest tylko zmiana światów. Powiecie, no dobra, ale co takiego to tak naprawdę oznacza? Cóż, zgłębiając się wypowiedzi zadymiarzy, odkryłem wiele poszlak, które prowadzą do bardzo ważnego wniosku. Zadymiarze ponownego pojawienia się po śmierci nie opisują tak jak my. My to po prostu często opisujemy jako odrodzenie, resp, czy po prostu rozpoczęcie nowej gry albo pojawienie się ponownie postaci. Jednak tak naprawdę fabularnie dzieje się coś innego, coś bardziej grubego. A mianowicie zadymiarze to nasze odrodzenie opisują jako zmianę świata, która to opisywana jest jako ich nowe życie. Temat ten jest dosyć skomplikowany, ale wyjaśnię wam to najprościej jak tylko potrafię. Otóż, kiedy zadymiarz zostanie pokonany, wtedy ten odradza się w totalnie innym świecie, który to powstaje na bazie wspomnień, co oznacza, że w nowym świecie każdy pokonany zadymiarz może być inny. Postacie są tu inne, bo ich wygląd i zachowanie zostały zmienione na podstawie ich wcześniejszych wspomnień, które mogą być zakłamane, bo wiecie jak to ze wspomnieniami jest. Pamiętamy, że Aśka była niemiła, ale nie pamiętamy jak to była miła i jakby się zrespiła w naszym nowym świecie na bazie naszych wspomnień, to byśmy pamiętali tylko, że była niemiła, więc różnie to z tym bywa. I w taki też sposób powstają między innymi skiny zadymiarzy Czy też nowe miejscówki, ale zwolnijmy. Już wam wyjaśniam, jak to jest możliwe. Oczywiście w razie jakichś pytań pamiętajcie pisać w komentarzach, bo seria ta będzie kontynuowana, więc będę odpowiadał na wasze komentarze. A idąc dalej, kojarzycie zapewne też tryb Showdown. Pojawia się tam zielony gaz, w którym to unoszą się czaszki. Tryb ten jest trybem, o który oparta jest fabuła Brawla, dlatego też to na nim znajduje się najwięcej poszlak dotyczących tego, co dzieje się w tym świecie. A więc czym tak naprawdę jest ten zielony gaz? Cóż, na sekretnych nagraniach ze Starr Parku widzimy, jak Spike umiera. Lecz jakim cudem ginie, skoro już wyjaśniliśmy sobie, że po śmierci zadymiarz odradza się ponownie? Cóż, widzowie, okazuje się, że po śmierci dusza zadymiarza opuszcza ciało i generuje ona w efekcie dobrze nam znany zielony gaz. Ilość zielonego gazu w świecie zadymiarzy wzrasta wraz z każdym pokonanym zadymiarzem, a kiedy ilość pokonanych zadymiarzy przekroczy dopuszczany limit, wtedy zielony gaz pokrywa cały świat zadymiarzy, doprowadzając do ich śmierci. A kiedy już sprawia, że w świecie nie ma już nikogo, wtedy właśnie dochodzi do tego, o czym mówimy od początku, czyli stworzenia nowego świata, który to powstaje na podstawie wspomnień naszych zadymiarzy. I skoro nowo powstały świat jest na podstawie wspomnień kilkunastu zadymiarzy, to zawsze ten świat czymś się różni. Oczywiście widzowie, powstanie nowego świata to jest rzecz fabularna, natomiast jak to wygląda w praktyce w grze? Cóż, powstanie nowego świata w grze opisywane jest jako nowy sezon, czyli po prostu nowości. Nagłe pojawienie się robotów, zaczarowany las, Godzilla, nowe skiny, nowe miejscówki. Wszystko to to jest po prostu efekt powstania nowego świata na bazie wspomnień naszych zadymiarzy. Więc wszystko to nie jest przypadkowe. To po prostu wspomnienia zadymiarzy, które były niedokładne. Oj tak, wspomnienia zadymiarzy są niedokładne, dlatego też generują się tutaj nowe światy. Coś sobie tu dodali, coś tam sobie odjęli, pojawia się nowy obszar, pojawia się nowa postać. Wszystko jest taką niekończącą się pętlą, która to generuje coraz więcej nowości oraz sprawia, że pojawiają się nerfy i buffy postaci, czyli ulepszenie zadymiarza i jego osłabienie, które również wynika z ich wspomnień. W praktyce jest to po prostu dostosowanie postaci do gry, a fabularnie, widzowie, jest to po prostu ich zmiana na podstawie tego, co dany zadymiarz sobie myślał o innych. No dobra, ale powiecie, to jest kłamstwo, wymyśliłeś to, jak to jest możliwe? Przecież takie rzeczy się nie dzieją. Widzowie, jest to możliwe, ponieważ to, co tu się dzieje, dzieje się już od bardzo dawna. Oj tak, widzowie. Nie widzieliście pewnie wszyscy moich poprzednich odcinków, więc warto je nadrobić, bo tam odkryliśmy więcej sekretów dotyczących fabuły tej gry.
Zadymiarze generalnie to tak naprawdę ludzie, którzy to zostali uwięzieni w cyfrowym świecie przez Starr Park. Brawl Stars, cały ten świat to jest cyfrowy świat, wygenerowany sztuczny świat. To jedna wielka symulacja, która ma po prostu jakiś cel. Jest to swego rodzaju eksperyment. Możecie zadać sobie tutaj pytanie, no ale jaki jest cel tego eksperymentu? Dlaczego łapią tych ludzi i wysyłają ich do jakiegoś cyfrowego świata? Cóż, o tym pewnie powiemy sobie w kolejnych odcinkach. Jak macie inne pytania, koniecznie napiszcie je w komentarzu i pamiętajcie, że symulacją jest również cyfrowy cyrk, z którego to nowy odcinek czeka na was na drugim kanale.